Witam serdecznie na moim kanale karpiowym Wędkarstwo Karpiowe Gniezno, Gnieźnieńska Kuchnia Karpiowa. W dniu dzisiejszym przedstawię Wam przepis na kulki słodkie. Yy, zaraz się dowiecie, jaki będzie to smak, zapach, na czym oprzemy miks. Yy, z góry od razu Wam mówię, że naprawdę miks jest łowny, fajnie zbilansowany, rybki fajnie w to wchodzą. Na ten miks miałem nie tylko karpie, ale także amury. No to co? Co zaczynamy, nie? Kuchnię karpiową, przepis numer dwa, który Wam oficjalnie podam. Czas złamać yy, wszelakie, yy, jakby to powiedzieć, stereotypy. No i zaczynamy. Zapach morwa. Z czym kojarzy się morwa? Jest to zapach tak zwanego multiowoców. Wymyślony nie wiem przez kogo. Jeśli chodzi o flavor, to naprawdę yy, bardzo fajnie się sprawdza. Sprawdza się wiosną, sprawdza się latem, sprawdza się jesienią, nawet zimą. Nie wiem, na czym polega specyfika tego zapachu, ale ryby na to fajnie reagują. Yy, standardowo miks jest podzielony na trzy części. Mamy miks bazowy, część tak zwaną bazową, następnie mamy produkt trawienny i następnie mamy produkt budujący profil kulki, dokładnie produkty. I tym razem na, naszą częścią bazową będzie stanowiło sto gram mąki kukurydzianej, dwieście gram C L O, sto gram Mega Blend, pięćdziesiąt gram semolina i uwaga, tu jest zmiana, nie dajemy plazmy krwi, lecz dajemy pięćdziesiąt gram serwatki. Produkt mleczny świetnie roluje ciasto, bardzo dobrze rozpuszcza się w wodzie. Naprawdę coś pięknego. Łącznie mamy sześćset gram miksu bazowego. Następnie dodajemy produkt trawienny, pięćdziesiąt gram drożdże piwne. Tworzy to nam sześćset pięćdziesiąt gram miksu. I teraz trzydzieści pięć procent z tego miksu, czyli trzysta pięćdziesiąt gram, będzie stanowić produkty budujące profil kulki. No to zaczynamy. pięćdziesiąt gram Vitamealo Milk Powder. Możemy dać, yy, zamiast tego, możemy dać zwykłe mleko w proszku. Możecie dać mleko w proszku pełnotłuste bądź mleko w proszku odtłuszczone. Wybór zależy od Was. Mleko w proszku odtłuszczone po prostu posiada większą ilość białka, natomiast mleko pełnotłuste posiada większą ilość tłuszczy. Szczerze, jak na moje, to lepsze jest mleko w proszku pełnotłuste. Następnie dajemy pięćdziesiąt gram mączka z prażonych orzechów ziemnych, pięćdziesiąt gram mączka Arctic Krill, sto gram mączka z orzechów tygrysich i sto gram mączka waniliowa. Jeśli ciężko będzie Wam dostać mączkę waniliową, Możecie dać yy, na przykład mączkę miodową. Też świetna mączka, pięknie pachnie, fajnie pracuje w wodzie. No i mamy już jeden kilo miksu, tak? Miks jest gotowy, miks jest skomponowany, miks jest fajnie skomponowany, odpowiednio dobrane składniki, oparty na mączkach orzechowych. Jedyną mączką, że tak powiem, zwierzęcą, którą użyliśmy w tym miksie, jest coś takiego jak mączka Arctic Krill. A dlaczego ją używamy? Ponieważ jest to jedyna moim zdaniem mączka, która nadaje się do tworzenia miks, miksów pod kulki słodkie, nie zaburza profilu kulki, a naprawdę pomaga, karpie ją lubią, karpie ją uwielbiają. Następnie przechodzimy do komponentów płynnych. Tutaj standardowo dajemy osiem jaj, dwadzieścia mililitrów oleju, tym razem nie będzie to olej łososiowy, tylko olej konopny. Możecie także użyć oleju yy, kukurydzianego. Yy, ogólnie polecam, żeby to był olej tłoczony na zimno. I do tego dajemy dziesięć mililitrów flaworu Morwa. Tak samo pamiętać, żeby nie przedobrzyć z flaworem, bo zbyt duża ilość flaworu, no niestety nie pomaga, tylko odstrasza ryby. Wiem, że się powtarzam, ale zaznaczam jeszcze raz. I tutaj dajcie naprawdę dychę, nie dawajcie pięciu mililitrów, tylko dajcie dyszkę, żeby te kuleczki fajnie pachniały i przyciągały rybkę. Następnie dajemy dodatki. I, i tym razem naszymi, żeby zmniejszyć koszty produkcji, nie będziemy dawać słodzika, tylko damy coś takiego jak cukier. Zwykły cukier, sto gram cukru, czyli dziesięć procent dajemy cukru, plus, żeby zwiększyć smakowitość naszych kulek, dajemy standardowo dziesięć gram sól kamienna niejodowana. Proces produkcji ten sam. Jaja do wiadra, olej, flawor, wsypujemy cukier, wsypujemy sól, mieszamy. Następnie dodajemy miks. Po dodaniu miksu yy, ładnie mieszamy, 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 wyrabiamy ciasto. Gdy już ciasto będzie gotowe, zawijamy folię spożywczą do lodówki na godzinkę. Po godzinie wyciągamy, yy, robimy wałki, yy, rolujemy kulki i standardowo parujemy. Jeśli chodzi o parowanie, no to powtórzę jeszcze raz. Kuleczki osiemnaście milimetrów parujemy dziewięć minut, kuleczki dwadzieścia milimetrów parujemy dziesięć minut, kulki dwadzieścia cztery milimetry proponuję parować czternaście minut. Jest to przepis na kulkę słodką. Nie musicie dawać zapachu morwy, możecie dać inny zapach, możecie dać śliwkę, możecie dać brzoskwinię, możecie dać tutti frutti, możecie dać ananas. Dosłownie każdy zapach, możecie dać truskawkę, każdy zapach tutaj Wam się sprawdzi. Możecie dać wanilię. Yy, o Jezu, tych zapachów naprawdę jest tyle. Wybór jest przeogromny, ale na przykład ja używałem morwy, świetnie, świetnie w tych kulkach się sprawdzało. A, jeszcze jest jeden zapach, który idealnie będzie pasował do tych kulek, zapach orzecha.
Też możecie dać zapach orzecha. Jak najbardziej proponuję też dać zapach orzecha, ponieważ kul-, miks jest zbudowany na mączkach orzechowych, a mączki orzechowe naprawdę uzależniają karpie. Karpie uwielbiają mączki orzechowe. Mączka z orzechów tygrysich i mączka z prażonych orzeszków ziemnych. No, uwierzcie, że w, w, w przepisie słodkim no, nie ma nic lepszego dla ryby. One to lubią, one będą to jadły, one będą tego potrzebowały, one będą na tym żerować. Świetny przepis, fajny przepis, za darmo. Yy, wszyscy ukrywają swoje przepisy, co jest wiadome, że potem, bo są ludzie, którzy po prostu później podsiadają, kradną nam miejsce, wyciągają nam ryby, a tutaj macie fajny przepis, który będzie wam jeździł praktycznie o każdej porze roku. Yy, co jeszcze mogę wam tutaj podpowiedzieć? A, jeszcze dodatki w dodatkach płynnych też możecie dać płynny pokarm, na przykład możecie dać ekstrakt z orzecha, bo są dostępne w płynie. W tej sytuacji dałbym pięćdziesiąt mililitrów ekstraktu z orzecha, a tutaj, żeby po prostu uciąć koszty, no nie, nie, da, nie daje nic. Możecie też dać Amino Blend trzysta sześćdziesiąt pięć, trzydzieści mililitrów, nie? Amino Blend. Bądź jakiś inny, na przykład Amino Komplet, jeśli chcecie koniecznie, to dajecie też pięćdziesiąt mililitrów, oczywiście bezzapachowy. No i w sumie na dzisiaj to tyle. Drugi przepis z mojej kuchni karpiowej, gnieźnieńskiej kuchni karpiowej. Zabierajcie się do rolowania. Sezon mamy w pełni, karpie czekają, amury czekają. Powodzenia życzę wam na rybach. Fajnej zabawy, obcowania z naturą, bo tak naprawdę o to chodzi w tych naszych wyprawach wędkarskich. I pamiętajcie, nie zabijajcie ryb, wypuszczajcie je, róbcie sobie zdjęcia i, i po prostu trzymajcie, jak, jakby to powiedzieć, dla, dla waszej pamięci, żebyście sobie fajnie wspominali dany sezon. Nie zabijajcie, nie bierzcie do teściowej, ponieważ jeśli weźmiecie tą rybę, no to niestety, ale jezioro, czy zaporówka, czy, czy jakiś staw, to nie są, że tak powiem, studnie bez dna. Jeżeli będziecie tylko wyciągać, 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 a, a nic nie będzie wkładane, no to w końcu te ryby się zdziwią i później powiecie, a nie, nie, nie ma ryb. No wiadomo, że nie ma ryb, no bo wszyscy, że tak powiem, biorą ryby i je wyławiają, tak? No a wiadomo, jakie są zarybienia, no różnie bywa z zarybieniami. No i po prostu moim zdaniem lepiej wziąć tego karpia, wypuścić, przynajmniej ja mam taką zasadę, i spotkać się z nim na przykład za dwa lata i już nie będzie miał szesnaście kilo, tylko będzie miał na przykład dwadzieścia dwa kilo, nie? I znowu zrobić mu zdjęcie, bo praktycznie każda ryba jest do rozpoznania, ma, jest specyficzna, ma jakieś swoje znaki szczególne, warto je zapamiętać. Chociażby porównacie sobie na zdjęciu i stwierdzicie, tak, to jest ta ryba, którą złapałem cztery lata temu i faktycznie urosła tyle i tyle.
Znowu ją złapałem, będziecie czuli dumę, będzie fajnie i znowu ją wypuścicie, nie? Tak więc popieram wędkarstwo karpiowe w postaci no kill. Nie zabijamy ryb, nie męczymy ryb, robimy zdjęcie, wypuszczamy. No i tyle, nie? Życzę wam udanych wakacji. Na pewno jeszcze jakiś przepis poleci, bądź coś innego związanego z wędkarstwem. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się. Siema.